Karty oceny jakościowej rozwoju KOJR umożliwiają ocenę funkcji emocjonalno-społecznych dziecka w następujących obszarach: kontakt, emocje, motywacja i współpraca. Przyjrzyjmy się, jak wygląda budowa karty na podstawie obszaru kontakt, nawiązywanie kontaktu. Klikając na opis normy lub klikając na lupkę zamieszczoną z prawej strony karty, rozwinie się informacja dotycząca pomocy, które można wykorzystać podczas oceny prób, wykonania prób w odniesieniu do dzieci młodszych i starszych oraz oceny dziecka. Jeżeli rozwój dziecka w zakresie nawiązywania kontaktu przebiega prawidłowo, wpisujemy w polu P znak plus. Wówczas nieprawidłowości zostaną wypełnione automatycznie. Jeżeli natomiast dziecko wykazuje nieprawidłowości w zakresie nawiązywania kontaktu, np. nawiązuje kontakt nadmiernie szybko i łatwo, zaznaczamy odpowiednie pole, wskazując na nieprawidłowości. Podobnie zaznaczając normę lub zauważone nieprawidłowości, oceniamy rozwój dziecka w pozostałych obszarach. Po wypełnieniu karty Funkcje emocjonalno-społeczne możemy wygenerować podsumowanie diagnozy, klikając na przycisk Podsumowanie. Zapraszamy do obejrzenia kolejnych filmów prezentujących diagnozę kartami KOJR.